No ach, kochani, jaki wysyp ciuszka w Pepco. Istne szaleństwo, istne szaleństwo. Tyle nowości na wieszaczkach. Dawno nie było tyle nowości w jednym przeglądzie. Mówiłaś to, babo, wczoraj, wiem, ale dzisiaj to powtórzę. <laughs> Chodźcie szybciutko na przegląd i uwaga, uwaga, w dzisiejszym przeglądzie kolejna niespodzianka dla Was, ukryta w środku przeglądu. Także co? Idziemy? No idziemy, babo, idziemy. Halo, halo, dzień dobry. Witam się z Wami z Pepco. Tutaj mamy ciuszek fajny. O, takie wieszaczki, to od razu sobie przylecimy szybciutko, co? Chodźcie. Widzę, jakaś zieleń w ogóle wleciała. No jejku, patrzcie, jakie sweterki. No, no, no. No to leci, babo. No to lecę. Czekajcie. Co tu mamy? Eseczkę? Nie, eseczkę to nie od razu. Podniosę coś większego. Tutaj mamy od S do L, ale widzę, że tylko M-ki? Poszukaj na babo, dobrze? Czekajcie. Ta, same M-ki. E? Nie, dobra jest L-ka. Już wyciągam. Jaka krzykliwa zieleń. To tak pod wiosnę, no nie? Dziewczyny, od S do L to jest Leczka, tutaj gacior na nowościach. Ale już go podnosiłam, szło tylko cena 60 zł, do rozmiaru 44. Dobra, wieszam ten sweterek, już wam pokazuję. O, tak się prezentuje. W sensie, że taki szeroki lub nie szeroki. Może najadę jeszcze na guziczek i na drugi rękawek. I patrzymy jeszcze tył. No i co myślicie? Dresik, sweterek, koszulki, bluzeczki. Wszystko pod zielone. Ok, tutaj widzę kolejne nowości, ale już je podnosiłam, przypomnę tylko cena. 40 zł. Aha, czy one są wszystkie w tej samej cenie, zobaczcie. Czarny pasiaczek, beżowy pasiaczek, wszystko na nowościach. No i teraz ten zielony wleciał. Już odwieszam. Dobra, czekajcie, popraw to, babo. Tak ładnie. No, dobra, siedzi, okej. Tam jaka ładna bluzeczka serduszkowa, zaraz podejdę. Serduszka. No, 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 a. Tu jest więcej tej, to jest taka koszula. Dobra, zaczniemy od tej serduszkowej, chodźcie. Jakiś taki większy rozmiar, poproszę. Czekajcie, się zaczepiło, co to jest? No i proszę bardzo, 2 razy XL bierzemy, bierz, babo. No, wyjdzie, wyjdzie. O, taka koszula. Aha, one są inne w ogóle, czyli te są z kieszeniami. Dobra, to nie było tematu, zaraz wrócimy do tych z kieszeniami póki co. Zobaczmy sobie tą tutaj. Gdzie ją powiesić? Może tu? O, z takim ładnym kołnierzykiem. Cena, cena, babo.
25 zł do rozmiaru 3XL, to jest 2 razy XL. Już Wam pokazuję, tak się, o, tak się prezentuje. Zbliżenie na materiał, na rękawek. Zobaczymy jeszcze z tyłu. No i co myślicie? Fajne? Fajne, baba, fajne. Dobra, odwieszam i zobaczmy tę koszulę tutaj. Są dwa kolory, od razu podejrzę. Nie, to są koszulki z krótkim rękawkiem. Tutaj ta koszula mnie zainteresowała. 40 zł do rozmiaru 44. O, tak się prezentuje. Pokaż to się tył. O. Tył taki. Rękawek oczywiście standard, czyli może być puszczony wolno, ewentualnie zrobiony o tak jak tutaj. Widać to? Widać, babo. Dobra. To zobaczymy jeszcze kieszonkę. Jest w rozmiarze 46. O, tak się prezentuje. Bardzo przyjemny kolor, no nie? Mhm. Odkładamy dziewczyny i tutaj te tuniczki, ale ja już je pokazywałam. Tylko przypomnę cenę, co? Bo one też są na mocnych nowościach. 40 zł i to jest akurat 40. Mają kieszenie? A mają, patrzcie. To nie wiedziałam chyba, że mają, wiecie? No to petarda. Dobra, tutaj tą koszulkę jeszcze podniosę. O, takie nowości wleciały. To jest w rozmiarze M. Już podaję cenę. Tylko sobie odwieszę. Tam widzę jeszcze bluzę na mocnych nowościach. Nie wiem, czy to jest ta, którą podnosiłam ostatnio. Nie pokazuję, było palcem. A jak mam pokazać? <laughs> Nie no, dobra, żartuję. Czekajcie. 25 zł do rozmiaru 2XL. Dobra, wezmę tylko niebieski. Zaraz wrócimy tutaj jeszcze na chwilkę. Tylko podejdźmy do tej bluzy. O, zobaczcie. To jest ta, którą podnosiłam ostatnio? Czy to jest inny kolor? Jedna jedyna tutaj widzę. To jest taka brzoskwinka. To chyba nie jest ta, którą podnosiłam ostatnio. Czyli nowy kolor. A cena tej bluzy to 40 zł do rozmiaru 2XL. No dobra. Pokaż ty się. Oczywiście misio pod spodem. Cieplutka. Ładna, no.
I lecimy dalej. Tutaj widzę, ojejku, patrzcie, ile sweterka wleciało, jakie kolory. Ja nie wytrzymam, ale wiosna, co? Lecimy buraczek czy żółty? Ach, ciężka decyzja, ale zanim ją podejmiemy, kochani, szybka teleportacja. Jestem właśnie w Action. Gdzie w Action, babo? W Pepco. Jesteś w Pepco. Jestem właśnie w Pepco, ale nie w tym Pepco, w innym Pepco. I wybieram dla Was niespodziankę, niespodziankę na czwartek. I zdecydowałam, że będzie to ta oto śliczna osłonka i narzędzia ogrodowe. Specjalnie wybrałam biały kolor, bo białe ciężko spotkać, także będą takie, wiecie, ciężko spotykane. Dobra, wracam. Leć żółty, babo. XL-eczka. O, taka. To najpierw podniosę wszystkie kolory, a potem zajmiemy się cenami i rozmiarami, co? Taki buraczek. Dawaj ten. To jest taki haber. Trochę taki haber, nie? To jest akurat eseczka. Widzę, że haber wybrany, czyli najbardziej się podoba. No i zielony jeszcze. Już moment. O, zahaczony. O matko, czekajcie. Jak to teraz odhaczyć? <laughs> Dobra, udało się. Pokaż się zielony. Eleczka jak coś. O, tak się prezentuje zielony. Na chwilę cię tu, panie, powiesimy. O. No i? Dobra, teraz cena 35 zł. Wow. No to cena chyba spoko, nie? Już ten zielony odwieszam i pokażę Wam rękawek i całą resztę. To co? Może buraczek teraz. O, rękawek mamy taki. Po boku rozcięcie. Tył troszeczkę dłuższy. O, tak się prezentuje. XL-eczka jak coś. O. No i <laughs> fajne te kolory, co? Robimy głosowanie. Który kolorek, dziewczyny? 1, 2, 3 czy 4. Dobra, i idziemy tutaj, bo tu jeszcze widziałam jakieś zielenie. Tutaj znamy, dresik znamy, gacior znamy, ale o, tutaj takie półgolfiki właśnie, też w kolorze zielonym, 25 zł do rozmiaru 2XL, zobaczcie. No, taki półgolfik, o. Łapciślutki, no. Ten jest w rozmiarze, czekajcie, już podam. Emeczka, to może podniosę takie 2XL, co? A podnieść babą, czekajcie.
Tak czułam, że to będzie ciuszek petarda. No i jest. 2XL. O, tak się prezentuje 2XL. Może odwieszę chwilę. Tu, na tych spodniach może. O, zobaczcie. Tak się prezentuje 2XL. No tak, żeby łoczkiem ogarnąć, czy duże, czy małe. Czy tu wejdzie, czy nie wejdzie, nie? <laughs> Dziewczyny. Okej. Tu widzę, że chyba też jest nowy gaciorek. Tak mi się wydaje, ale to za chwilę podejdziemy, zobaczymy. Okej, odwieszam. Te zielenie, zobaczcie. One się różnią, nie? To nie jest tak. Ten jest jaśniejszy, ten półgolfik. Widać to odbicie. Do dresu wam może jeszcze dostawię. O. Żeby było wiadomo mniej więcej, jaki to jest kolor, jaki zieleń, nie? Tam widzę wyprzedaż, czyli dalej Pepco dostępna. Zaraz sobie rzucimy łoczkiem, tak szybciutko. Cóż to za okazję tutaj można jeszcze wyhaczyć. A można dużo, jak widać. Nawet tam kurtka jakaś wisi. Ale dobra, jeszcze gacior, co? Tutaj widzę. A, to są te li. No dobra. To tylko cenę wam podam. Bo tu każda <clears throat> para z innej parafii, nie? A nie mam ceny. Tak czy nie? Ta, nie mam. A jest 150. O matko, no wiedziałam. Serio, babo. Ech. Dobra, muszę się rozłączyć, czekajcie. Tam widzę cieniutkie kurteczki jeszcze, niebieski. Stój i czekaj. Zaraz tu wrócę. O, ale to są chyba te, które znamy, wiecie? Ale jak coś to doleciało, nie? Zapuszczamy żurawia. Gdzie to cena? Nie widzę. 60 zł do rozmiaru 48. O. Taka cieniutka teraz, taka przejścióweczka, nie? Nie będę ściągać, bo tego nie odwieszę. Ale tak wam pokażę. O, ładny kolor, bardzo ładny. Taki głęboki granat. No i tutaj jeszcze tak pykniemy szybciutko, bo chyba to też jest na nowościach, wiecie? Tak, o, taki pasiaczek. To jest akurat 2XL. Taki rękawek. Mhm. Już podaję cenę, tylko sobie na chwilę tutaj odwieszę. Cena tej bluzeczki 30 zł i to jest 2XL, tak jak mówiłam wcześniej. O, tak się prezentuje. Trochę krótka, nie? Ale no nie wiem, czy tylko mi się tak wydaje. Krótkie to czy nie? Dobra, i ona jest na styl tych bluzeczek, które pokazywałam wcześniej. O, zobaczcie. A wcale nie, babo. Dobra. A to sobie przypomnimy. 30 zł. Myślałam, że to jest to samo, wiecie? Ale jednak nie. Już podnosiłam w poprzednich przeglądach dziewczynek. Coś można sobie wrócić. Bardzo dużo nowości i na półce, i na wieszaczku. Gdzie to było? Tu.
Także jak macie chwilkę, to oczywiście zapraszam. Dobra, lecimy dalej. Chodźcie jeszcze na tą wyprzedaż, ta chwilkę, chwilkę. A tu coś jeszcze jest. Chyba też na nowościach, pewnie, że tak. Czekajcie, najpierw cena. 25 zł do rozmiaru 2XL. O. Aha, te kurteczki jeszcze są czarne. Zobaczcie, teraz dopiero widzę. Te czarne zwykłe koszulki też podnosiłam. No to dobra, to nie powtarzam, nie? To chodźcie jeszcze, gdzie jest mój niebieski? Matko święta, zgubiłaś? Dobra, jest. To chodźcie jeszcze na tą wyprzedaż. Tak sobie pykniemy szybciutko. O, tutaj. Tak tylko z ciekawości. Jak to cenowo wygląda? Futerko 50. Tutaj te, w sensie ten kożuszek. Ceny kurtki nie mam. Tak, czy mam? Urwana. Dobra, nie podam. A jebotko 22 teraz. O, te takie, co znamy. 22 sweterki. Nie ma ceny, odpadła. Ale wyprzedaż, żeby nie było. 30, 17. Coś może by tu wybrał, nie? 35, ale też widzę, że czerwona cenówka chyba odpadła. <clears throat> I tutaj walentynki. Ach, <laughs> jakie serce. Ile to serce? 10 zł. Jaki całus? Dobra. 30, 80, 80, 20. Dobra, <laughs> wybaczcie, nie mam okularów. Taki gaciorek, 20 zł. O. Kojarzymy, nie? Pewnie, że tak. A ta spódnica też 20. Dobra, i dziewczyny, idę, nie? 30 zł. Żeby za długo się nie zaszło. 25. Także dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć. Gdzie niebieski zostawiłam? Coś nam dzisiaj niebieski nie po drodze. <laughs> Się gubię cały czas. Nie wiem, czy te spodnie jeszcze może wam pokażę. One są na mocnych nowościach, bo może ktoś nie oglądał poprzedniego przeglądu. Dosyć nieźle skrojone. Jak która mierzyła, to piszcie, jak to wygląda. 60 zł do rozmiaru 44. O. Dobra. I lecę. Cześć. Oczywiście, jak wam się przegląd podobał, zostawcie coś po sobie, jakąś łapkę, komentarz, coś, cokolwiek co chcecie.